Czy świadome podejście do aktu umierania, czyli takie umieranie w podeszłym wieku, gdy ciało jest coraz słabsze, coraz bardziej gotowe na odejście, to o czym mówią właśnie mnisi buddyjscy, kiedy umieramy świadomie i chcemy już umrzeć, może nie tyle chcemy, ale akceptujemy to, że tak, jesteśmy coraz słabsi, tak.
Kiedy jesteśmy gotowi.
Czy to jest dla nas korzystniejsze niż na przykład właśnie tak nagłe odejście?
Nie, to nie ma żadnego znaczenia.
Nie ma znaczenia.
Tak jakby dla nas, bo to, że tak jakby to, że umierasz świadomie, no to też owszem przepracowujesz coś, tak, że tak jakby potrafisz pożegnać się, potrafisz, nie wiem, z czegoś tak jakby zrezygnować.
Dobra. Mhm.
Nie wiem, masz świadomość swoich słabości, nie wiem, na przykład wynikających ze słabości ciała.
Mhm.
Ale tak jakby to nie jest, znaczy wiesz, to daje tak jakby lepsze, jest takie łagodniejsze przejście tak jakby dla nas na tym poziomie tak jakby tego ówczesnego życia. Że na przykład jak się nie boimy śmierci, no to łatwiej jest nam żyć.
Mhm. Mhm.
Jeżeli się przygotujemy do śmierci, to łatwiej jest nam odejść. Natomiast to nie znaczy, że ktoś, kto umrze nagle, nie wiem, w jakimś wypadku, to że tej śmierci też nie, tak jakby, no wiesz, nie będzie tego tak kontemplował, tak? Nie będzie, nie wiem, nie będzie odczuwał, nie wiem, bólu albo czegoś.
Mhm.
Natomiast w takich sytuacjach, kiedy faktycznie ktoś już ma świadomość tego, że będzie umierał, a tego nie chce i się boi, no to tutaj są takie, wiesz, dylematy i tutaj też jest dużo rzeczy do przepracowania.
Okej, dobra.
I to są też doświadczenie właśnie tego takiego, wiesz, niepogodzenia się, tak? To jest też nauka czegoś. Więc tak jakby nie można powiedzieć, że przygotowywanie się do śmierci jest, ktoś jest po prostu robi 5 kroków do przodu, bo się tego przygotował. No nie, tak jakby to mu pomaga, tak jakby tu i teraz w tym ziemskim życiu od tego życia odejść.
Mhm.
Natomiast w takiej perspektywie nas jako takiego całego rozwoju i tak jakby tego doświadczenia, to jest jedno z doświadczeń, ale ono nie jest lepsze lub gorsze. Nie można tego tak wartościować, ono po prostu jest. No i tak powinno się tak jakby doświadczyć wielu różnych scenariuszy, więc jeżeli w danym scenariuszu tak jakby świadomie odchodzisz, przygotowujesz się do tego, to nie znaczy, że w kolejnym nie umrzesz nagle albo nie będziesz, nie wiem, tak czerpał z tego życia i tak ci się tutaj spodoba, że będziesz miał niechęć od tego odejścia.
Mhm. Mhm. Okej. Co w kontekście systemu oznacza odebranie sobie życia przez człowieka? Czym jest? Czym to jest?
Zaburzeniem w systemie, no. No to jest tak, że nagle <clears throat> No zaburzasz ich system, no zaburzasz ich system w takim sensie, że jakby tutaj ma być określona liczba
Pion nagle wypada z planszy, tak?
z gry, więc trzeba nagle, wiesz, na szybko jakoś robić akcję, żeby wprowadzić innego zawodnika do gry.
Okej. Okej, dobrze.
I to jest zawsze tak jakby, to jest zawsze niemile widziane, dlatego to zawsze wiąże się z jakąś dodatkową akcją specjalną.
<laughs>
To odpalenie dodatkowego programu.
Dobre, dobre. W jednej z sesji ostatnich była taka informacja, że właśnie odbieranie sobie życia zawsze jest inspirowane przez inne byty.
Tak.
I teraz w kontekście tego, co wcześniej powiedziałaś, tak, że oni tam się nie interesują tym, że te inne byty się podczepiają pod ludzi, w jaki sposób to zaburzenie dla systemu, jakim jest odebranie sobie życia przez człowieka, czy oni tego nie zauważają, że to jest inspirowane, czy nie
Mhm. Znaczy nie wiążą tych faktów. Znaczy jakby to,
wiążą tych faktów? Dlaczego?
bo system nie został na to zaprogramowany.
Okej, czyli to jest taka luka w systemie?
Tak.
Nie widzą tego, że oni są powiązani z tymi wydarzeniami, tak?
No nie, no bo nie było takiego.
System tego nie widzi.
System tego nie widzi, bo system tego nie kontroluje, bo system nie ma odpowiedniego programu, który mu powiedział, że masz to kontrolować, czy są jakieś zależności pomiędzy.
Okej. Okej. Tymi, którzy nas nie interesują, czyli te byty podpinające się, a naszymi mrówkami. Okej, dobra. Wszechświat jest zbudowany na zasadzie wolnej woli. I jak to się ma do faktu, że nasze części subtelne są uwięzione w tym pasożytniczym systemie?
No co dzisiaj przyszło, że byliśmy tutaj ochotnikami, że przyszliśmy tutaj, bo tego chcieliśmy, bo tak jakby sami zdecydowaliśmy się na to, to był też nasz świadomy wybór.
No.
Co prawda system ewaluował, ale tak jakby wchodząc do tego systemu decydowaliśmy się, że wchodzimy do niego takim, jaki on jest i on się tworzy i my będziemy współtworzyć tutaj ten system. To, że my też jesteśmy poniekąd współtwórcami, my tak jakby jesteśmy takim pierwszym jakby gronem testerów, tylko że my tu już zostaliśmy na zawsze, tak?
Czyli wyraziliśmy zgodę na tę umowę.
Tak.
A czy możemy tę zgodę cofnąć?
Jest to dosyć skomplikowane i to też
Pytanie, czy tak, czy nie? Jaka przychodzi odpowiedź?
tak.
Czy możemy? Możemy. Okej. Możemy to zrobić przez anulowanie kontraktów, paktów, aktów i tak dalej?
Nie jest to takie proste.
Okej. Czy w tym, co my robimy, czy w regresji można to zrobić?
Można to zrobić, ale to wymaga dużej świadomości i takiego bardzo silnego przekonania po stronie duszy, która chce faktycznie z tego wyjść.
Uczestnika. Okej.
Tak, to nie jest tak, że tak jakby duszy się wydaje, że to byłoby dla niej lepsze, no to tutaj zostanie anulowany ten kontrakt, pakt i tak dalej. Jeżeli tak jakby nie ma tam odpowiedniego takiego, wiesz, bardzo głębokiego przekonania, tak jakby takiej dojrzałości, że to jest ten moment, to się to nie uda po prostu. To wróci.
Okej.
On wróci do systemu.
Okej. A czy to jest powiązane z uwikłaniami, w jakich jesteśmy tutaj, rodzinnie,
Również.
finansowo i tak dalej, i tak dalej?
Również. Również, no bo widzisz, my żyjemy w takiej świadomości, gdzie została tak jakby wypaczona kwestia karmy. I my pewne rzeczy robimy tak naprawdę nie z myślą o nas, tylko z myślą o innych.
Mhm. Mhm.
W związku z tym, tak jakby te decyzje, które podejmujemy, które wydają się, że są dla nas dobre, one są też podejmowane w oparciu o czynniki związane z tym, czy to będzie dobre dla, nie wiem, dla tych, których kocham, dla tych, którzy są mi bliscy. Tak jakby jest taki, wiesz, też w wielu jednostkach silne utożsamianie się tak jakby z, no nie wiem, z tym otoczeniem, tak?
Mhm. Mhm.
Więc chociażby wyrwanie się z tego jest trudne, no bo jest to właśnie właśnie są te takie uwikłania, tak?
I uwikłania i pragnienia.
Tak, ale to też jest tak, że tak jakby te świadomości się zaplątują. To jest tak, że nagle, wiesz, ty są tak jakby takie splątania, jak to wyjaśnić, tak, że no nie wiem, niektóre dusze są w jakiś sposób, funkcjonują na przykład przez wiele różnych wcieleń w różnych konfiguracjach blisko.
Mhm.
Ale dlatego, że one gdzieś tam sobie albo wzajemnie pomagają również przepracować pewne lekcje.
Mhm.
Są po coś, nawet jeżeli to jest tak, że to jest bardzo często osoba, która jest jakaś taka w jakimś, nie wiem, konflikcie na przykład, takim na pozór, tak?
Mhm.
Albo jest jakąś trudną relacją, to jednak no, coś je ze sobą ciągnie, tak? To są właśnie też takie uwikłania międzywcieleniowe również.
Mhm. Mhm.
Okej.
Dlatego chociażby z tego względu nie jest to takie proste powiedzieć, ja się teraz uwalniam z tego systemu, no bo ja jestem jeszcze tak jakby w tym systemie, dlatego że ja jeszcze mam różne inne pakty, kontrakty z innymi duszami, świadomie tak jakby zawarte z mojej własnej nieprzymuszonej woli.
Mhm.
I te inni też mają na mnie wpływ, więc wiesz, to jest taka, to robi się taka sieć powiązań i tak jakby wyrwanie jednostki, tak jakby anulowanie tamtego kontraktu nie zmienia faktu, że tutaj cały czas jeszcze jesteś w tych okolicznościach, dlatego że jesteś w jakiejś takiej sieci uwikłań.
Okej.
Dlatego nawet jeżeli bardzo tego chcesz, a nie jesteś tak jakby tutaj gotowa, nie przepracowałaś tak jakby swoich lekcji, tak jakby nie odpuściłaś, nie uwolniłaś, tak jakby się świadomie już tak jakby nie masz tych powiązań, no to i tak z tym nic nie zrobisz.
Mhm.
To jest tylko kwestia tego, żeby tak jakby to przepracować jak najwięcej, żeby nie wchodzić już w jakieś nowe, nie wiem, takie, nie wiem, relacje z jakimiś innymi jednostkami, z innymi duszami.
Mhm. Mhm.
Tylko tutaj też przychodziło właśnie, że też dlatego tutaj ta dusza, która tak wiele razy inkarnowała i tak jakby ona potem tak jakby to przychodziło, że ona coraz bardziej tak jakby oddalała się od tej rzeczywistości, coraz bardziej tak jakby była skupiona na sobie, tak?
Mhm.
Więc to jest też trochę tak jakby związane z tym, że trzeba porzucić również te dobrodziejstwa tego systemu, które tak jakby tutaj traktujemy, to, że jest nam, nie wiem, dobrze, dobrze się czujemy w jakiejś grupie osób, w towarzystwie, no w swoim środowisku, tak, no tak, no właśnie tak jakby to jest też coś, co w pewnym momencie tak jakby swojej świadomości dostrzegasz, że nie jest ci to potrzebne, tak?
Mhm. Lubimy pewne rzeczy, kochamy pewne rzeczy. Mhm.
Że nie jest ci potrzebne, nie wiem, tyle rzeczy dookoła, że nie jest ci potrzebne, nie wiem, nowy samochód albo, nie wiem, znajomi, bo cię świetnie czujesz sam, że wiesz, to jest też tak nawet, że często tak jakby też, wiesz, system też tak jakby, no, poniekąd blokuje takie zachowania, no bo chociażby to, że nie wiem, rodzimy się, umieramy w jakimś konkretnym układzie rodzinnym, tak?
Mhm.
To jest też coś, co ma nam dawać jakąś satysfakcję, co ma nam też dawać jakieś spełnienie, co ma nam dawać odrobinę szczęścia w tym świecie, żebyśmy no nie chcieli z niego odchodzić, tak żebyśmy chcieli tutaj wracać.
Mhm.
To też nie jest tak, że tutaj już właśnie o to chodzi, że to jest, nie jest, to nic nie jest takie zero-jedynkowe, że to jest takie złe.
Mhm. Mhm.
Tak jakby to jest złe z tego punktu widzenia, ale z drugiego punktu widzenia jest to też dla nas dobre, no też czerpiemy jakieś przyjemności, tak jakby no to jest, no nie wiem, też nie wiem, potrafimy się cieszyć, nie wiem, pięknymi rzeczami, to jest nic złego, więc taka zero-jedynkowość jest tutaj tak trudna w ogóle do wprowadzenia, więc nawet jak sobie teraz przychodzą informacje tak jakby o wyrwaniu się z tego systemu, no to z jednej strony, och, no to jest takie wow, po prostu osiągnę wolność, ale z drugiej strony, czy ja na pewno tak jakby będę szczęśliwa, wiedząc, że na przykład no mam tu jakieś inne uwikłania, tak?
Mhm. Mhm.
No bo jednak jest mi poniekąd tutaj też dobrze w różnych okolicznościach.
Mhm.
Dlatego jest to tak jakby takie trudne, tak jakby takie, wiesz, świadome przepracowanie tej decyzji, że ty chcesz wyjść z tego systemu. Bo to nie jest taka decyzja, że okej, dobra, chcę wyjść z tego systemu. Ale to musi być naprawdę pełne przekonanie, wiesz, z głębi serca, z własnych potrzeb, z takich, że jednak, wiesz, zostawiasz tutaj to wszystko, również to, co było dla ciebie dobre.
Okej. Mhm. Czy można powiedzieć,
To nie znaczy, że nie możesz mieć czegoś równie dobrego lub lepszego poza tym systemem.
okej, rozumiem, że tutaj życie w tym systemie, w sytuacji, kiedy produkujemy, kiedy bardzo cierpimy, tak, kiedy bardzo przeżywamy różne rzeczy, jest bardzo trudne i jakby to jest taka najgorsza rzecz z punktu widzenia jednostki.
Mhm.
A kiedy...
Ale z drugiej strony to jest tak jakby też nasz świadomy wybór, że my tak jakby cierpimy i
Tak, ale właśnie chcę powiedzieć, że a jeżeli podejmujemy decyzję, że chcemy żyć bez cierpienia, tak, i zaczynamy się jakby z tych różnych wyzwalać, z tych różnych obciążeń, uwikłań i obciążeń, które mamy i zaczynamy żyć w taki sposób, który jest dla nas łagodny, czyli no owszem, okej, mamy czasem gorszy dzień, ale to nie jest depresja, to nie jest cierpienie, to nie jest płacz i zgrzytanie zębami, czyli taki łagodne życie, bym powiedziała, i przy jednoczesnym korzystaniu z tych przyjemnych, miłych bądź dogodnych rzeczy w tym systemie, czy to też jest taka droga, która jest fajną drogą?
uwikłań, które nas tak jakby... Mhm. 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 Zresztą to każdy powinien sam zdecydować, co jest dla niego fajną drogą.
Ale rozumiem, że to jest jedna z opcji, która też, że to i niekoniecznie ona musi być gorsza od wyjścia z systemu.
Tak, jest to jedna z opcji. No. Oczywiście, że tak. No popatrz, że ludzie też są szczęśliwi na tej ziemi, tak?
Tak.
Potrafią żyć, nie wiem, w zgodzie ze sobą, z innymi, ze środowiskiem, być spełnieni i czerpać z tego i być szczęśliwi, mimo tego, że są w systemie.
Tak. Pomimo tego, że są w systemie ciągle.
Więc tak jakby bycie w systemie, jeżeli to jest świadomy wybór, to też nie jest nic złego.
Mhm.
Właśnie tutaj to jest coś, co tak jakby przyszło tak jakby z tej rozmowy z tą duszą, która z systemu wyszła, że tak jakby Że my w zasadzie żyjemy w jakimś takim cały czas świecie takiego oceniania, takiego, że coś jest dobre, lepsze, może być coś lepsze, może być coś gorsze.
Mhm. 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 Mhm.
A to jest tak, że jakby wychodzisz z tego systemu, jesteś poza tym, ale tak jakby podobną tak jakby stan świadomości, tak jakby dla siebie na tu i teraz, tak jakby swoją ścieżkę, którą wybierasz, że chcesz żyć tak, a nie inaczej, no to ty też masz wpływ. To nie jest tak, że nagle wpadasz do tego scenariusza i nagle, wiesz, masz taki scenariusz, z którym nic nie możesz zmienić. No nie, no to są tylko pewne ramy tak jakby tego twojego życia.
Mhm.
To tak jak w grze komputerowej.
Mhm.
Idziesz albo w lewo, albo w prawo, tak?
Mhm.
Masz, no ale masz taką planszę, ale tak jakby na tej planszy to jest też nie jest tak, że masz tylko i wyłącznie negatywny scenariusz, że wszędzie masz, nie wiem, czeka cię samo zło albo same złe doświadczenia.
Mhm. Mhm.
No właśnie to jest, wiesz, tutaj tak jakby ten pseudostwórca, który tak się cieszył z tego wszystkiego, że stworzył, udało mu się stworzyć coś, co jest takim perpetuum mobile, systemem doskonałym, to tak jakby też ma świadomość tak jakby tego, że to nie chodzi tylko i wyłącznie o kreowanie energii cierpienia, ale też tak jakby no, sama energia musi się też, tak jakby ta dobra energia, która jest taką wartościową energią dla nich, to jest też wynika z tego, że ludzie też mają jakieś przyjemności, tak, że żyją szczęśliwie, że no to jest też w równowadze.
Mhm. Mhm.
Właśnie to jest taka równowaga, która mi przychodziła wtedy w tamtej sesji jako taki, wiesz, takie koło, taki system zamknięty, w takiej pełnej równowadze, to coś do góry, tam ten system naczyń połączonych.
Okej, dobra. Mhm.
To nie jest tak, że wiesz, że są jakieś bardzo określone na przykład złe scenariusze.
Mhm.
To jak my się zachowamy tak jakby w danym życiu, jak je wykorzystamy, to jest tak jakby nasz świadomy wybór. No mamy jakieś okoliczności, w których się znajdujemy, ale to nie jest tak, że to jest sytuacja bez wyjścia.
Tak. Okej, rozumiem. Czyli chęć wyjścia z systemu jest rodzajem takiego myślenia zero-jedynkowego, jest kolejnym pragnieniem, które się w nas buduje. I
Tak, ale nie tylko.
które również może być źródłem cierpienia.
Tak, ale też chęć wyjścia z systemu po prostu na pewnym etapie naszego rozwoju przychodzi sama, że dojrzewamy do tego, że te wszystkie ziemskie przyjemności nie są nam potrzebne.
Mhm. No tak. Okej.
Więc wtedy tak jakby, wiesz, już przepracowaliśmy tyle lekcji, już jesteśmy na tyle dojrzali i tak jakby na tyle, tak jakby już nic nie potrzebujemy więcej, że wtedy automatycznie z tego systemu tak jakby łatwiej wypaść, tak? No bo po prostu świadomością już po prostu wychodzisz poza.
Mhm. Mhm, mhm. Rozumiem, że i od tego jest uzależniony, po ilu wcieleniach opuszczamy system.
Mhm.
No dobrze, a jak ktoś opuści system, nawet jeżeli to jest, tak jak mówiłaś, niewielki promil, tak?
Mhm.
Przy czym pamiętajmy, że to nie dotyczy tylko Ziemi, ale również
No w całego tutaj tego układu.
innych galaktyk, więc nawet ten promil to jest dosyć duża liczba.
Mhm.
To jest jakby wypada jeden uczestnik gry. I co się wtedy dzieje z systemem?
Trochę tak jakby tutaj przychodzi informacja, że to nie chodzi tak jakby o jednostkę, tylko chodzi o tak jakby taką pojemność, tak jakby, nie wiem, bardziej na zasadzie procentowej, tak?
No dobrze.
Jeżeli coś wypada, tak jakby, ale system funkcjonuje <clears throat> i robi się na przykład, wiesz, <clears throat> więcej przestrzeni, <clears throat> czyli jest generowane, no nie wiem, tyle samo energii, czyli nie spadają inne wskaźniki, to nie jest jakiś, wiesz, taki duży problem, tak jakby dla systemu.
Mhm. Mhm. Okej, dobrze. To dlaczego to nie jest problem, a jeżeli ktoś odbierze sobie życie, to jest problem, jest panika?
No bo tak są, to są też doskonałości i niedoskonałości systemu. Tak jest.
Okej, dobra.
Na to jest program napisany, na to nie.
Dobra.
Tym zarządza sztuczna inteligencja, więc tak jakby w dużej mierze tak jakby też ona uczy się, ma taką umiejętność uczenia, ale w takim wykonawczym, więc
W sensie wykonawczym. W sensie Mhm.
ale tak jakby też no nie, to wiesz, to nie jest taka świadomość taka, że nagle wykreujesz, wiesz, po prostu złapiesz połączenia takie, na które nie zostałaś zaprogramowana, tak? Jeżeli, nie wiem, żyjesz w tym świecie, to widzisz tylko to, co gdzieś tam znasz i tyle, a jak nagle spotykasz się z jakąś niespotykaną historią, sytuacją, to tak do końca też nie do końca wiesz, co masz zrobić, nie?
Mhm. Mhm.
I wtedy stoisz i jest chwila zastanowienia się.
Mhm. Okej, tak. Tak.
Więc jeżeli tak jakby tutaj nie ma, jest chwila zastanowienia się, ale nie ma do tego odpowiedniej ścieżki, odpowiedniego programu, no to nawet jeżeli system nie wyłapał iluś zależności i nie nauczył się, tak jakby nie utworzył automatycznie jakiegoś innego programu na daną sytuację, no bo sytuacje się powtarzały, no to nie, no to po prostu no to się nic nie dzieje, tak? To system tego nie widzi.
Mhm. Mhm. Okej. Czy z punktu widzenia naturalnej reinkarnacji, no bo taka była na początku, później została stworzona jeszcze dodatkowa ta sztuczna, czy z punktu widzenia tej naturalnej, czy jesteśmy karmicznie powiązani z pseudotwórcą systemu Matrixa?
Nie jest.